Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Mamy poniedziałek, mamy już po godzinie siedemnastej. Czas rozpocząć sportowe podsumowanie tygodnia Radia Płońsk, a na program jak zwykle zaprasza Janusz Popłonkowski. P A W Płońsk pokonał lidera Ligi Okręgowej Wkrę Bieżuń dwa do zera. Podobnie jak w meczu derbowym z Soną, wszystko funkcjonowało niemal bezbłędnie. Dwa gole Piotra Wypyszyńskiego dopełniły czarę goryczy zespołu gości. Zwłaszcza drugi gol mógł robić wrażenie. Piękne tempowe wyjście Kordiana Makowskiego na skrzydle i dokładne dośrodkowanie, które strzałem pod poprzeczkę wykończył wspomniany Wypyszyński.
W końcu błędy w obronie były bez konsekwencji, a trochę skuteczności więcej, bo w meczu z Szydłowem oprócz błędów w obronie takich podobnych jak dzisiaj, mieliśmy sytuacji naprawdę tak, że obdzielił kilka meczów i nie strzeliliśmy. Tym bardziej, że słyszymy zewsząd, że całkiem nieźle gramy, a dotąd te wyniki, no sześć punktów w sześciu meczach, no to, to nie jest na pewno to, co byśmy chcieli widzieć.
Powiedział trener Płońskiej Akademii Futbolu Kamil Kobyliński. Wygrana pozwoliła Płońszczanom poprawić miejsce w tabeli, ale forma w tym sezonie to gra w czarne-czerwone. Po wygranej zazwyczaj zespół traci punkty, a teraz przed Pafem spotkanie z równie mocnym Krysztem Glinojeck na wyjeździe. W innych meczach naszych drużyn tej kolejki Sona Nowe Miasto przegrała z Narwią Ostrołęka aż piętnaście do jednego. Błękitni Raciąż ograli Orła Sypniewo pięć do zera. Korona Karolinowo wygrała pięć do czterech z Bartnikiem Myszyniec. Wkra Sochocin uległa Borucie Kuczbork jeden trzy. Orlęta Baboszewo pokonały Żaka Szreńsk dwa do jednego. Jutrzenka Unieck wypunktowała pięć do jednego Wkrę Cieksyn. Gladiator Słoszewo przegrał z Tamką Dzierzgowo trzy do czterech, a G K S Gumino przełknął gorycz porażki z Opią Opinogóra jeden do dwóch. Zespół O S P Kołoząb okazał się mało gościnny, wygrywając turniej piłki nożnej Ochotniczych Straży Pożarnych o Puchar Wójta Gminy Sochocin na boisku szkolnym właśnie w Kołozębiu. W zawodach udział wzięło dziesięć jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. Drugie miejsce zajęła drużyna z Kownat, a trzecie z Idzikowic. Drużyna Liverpool Old Boy Płońsk wzięła udział w ogólnopolskim turnieju Old Boyów w Bełchatowie. Zmaganie zakończyła na trzecim miejscu. Najlepszym strzelcem całego turnieju został Jarosław Lewandowski. Zespół U K S Rudki Płońsk był gospodarzem ogólnopolskiego turnieju piłki siatkowej dziewcząt o Puchar Starosty Powiatu Płońskiego. W rywalizacji pod siatką udział wzięło pięć zespołów, a w każdym spotkaniu rozegrano dwa sety. Płońszczanki zremisowały z Zamkiem Ciechanów i Virtusem Wiskitki jeden do jednego oraz przegrały z Orlętami Raszyn i U K S Esperanto Warszawa zero do dwóch, zajmując ostatecznie czwarte miejsce. Zawody były też ostatnią okazją do poprawienia błędów przed rozpoczynającym się w najbliższym tygodniu sezonem ligowym.
Według mnie na razie musimy poprawić konkretne elementy, czyli przyjęcie i serwis, ale jest to nasz pierwszy turniej przed ligą, która rozpocznie się dwudziestego szóstego września, w ten czwartek, na który serdecznie wszystkich kibiców zapraszamy. Myślę, że dziewczyny już są nastawione na to, że będą kolejne spotkania i jesteśmy coraz bardziej gotowe do ligi.
Powiedziała Magda Gmurczyk, środkowa bloku w U K S-ie. Najlepszą punktującą Rutek została Weronika Szymańska, przyjmująca szkolnej ekipy z Rutek.
W ogólnopolskim turnieju mini siatkówki w Płocku występowały dwa zespoły U K S Rudki Płońsk, które w gronie ośmiu drużyn zajęły trzecie i piąte miejsce. Ekipa Olimpijczyka Płońsk, działająca w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Płońsku i stowarzyszona w ruchu Olimpiad Specjalnych, rozpoczęła nowy sezon sportowy z przytupem. Na lekkoatletycznych zawodach w Wyszkowie srebrne medale w biegach na dwieście i osiemset metrów zdobyły Martyna Siwek i Klaudia Rybacka. Również drugie miejsce i srebrny medal w pchnięciu kulą trafił do trenującej piąty rok w Olimpijczyku Pauliny Benkie. Brązowe krążki w biegach na sto i czterysta metrów zdobyły Nikola Obojska i Ola Górecka oraz sztafeta cztery razy sto metrów w składzie Ola Górecka, Nikola Obojska, Martyna Siwek i Klaudia Rybacka. W Mistrzostwach Polski U szesnaście w Tarnowie startowali zawodnicy M K S Bank B S Płońsk. Na ósmym miejscu chód na pięć kilometrów z czasem trzydzieści jeden minut pięćdziesiąt sześć sekund i trzy setne zakończył Mateusz Poryziński. Julia Kwasiborska zajęła dwunaste miejsce w biegu na sto metrów z czasem dwanaście osiemdziesiąt trzy, a Aleksandra Szemplińska była piętnasta w skoku w dal z wynikiem cztery osiemdziesiąt dwa. Julia Chodkowska w biegu na dwieście metrów przez płotki ustanowiła rekord klubu. Od teraz wynosi on trzydzieści jeden sekund i trzydzieści jeden setnych. Julia zakończyła rywalizację na dziewiętnastej pozycji. W ostatni dzień lata w Płońsku odbył się bieg imienia Piotra Sękowskiego. Ponad trzystu pięćdziesięciu zawodników, w tym duża grupa dzieci i młodzieży, sprawiła, że miasto nad Płonką zamieniło się w świątynię biegania. Zaczęło się od biegów przedszkolaków, a skończyło na rywalizacji na dystansie pięciu i dziesięciu kilometrów oraz zmaganiach specjalistów od Nordic Walking. Na trasie aż roiło się od zielonych koszulek kolegów Piotra Sękowskiego, dziś dumnie reprezentujących klub biegacza jego imienia na trasach w całej Polsce.
Tyle lat już organizujemy te wszystkie biegi, jak to mówimy, leśne, a tutaj bieg uliczny. Ja pomagam przy organizacji tych biegów już chyba szósty rok, a nie pamiętam, żebym się tak jakkolwiek, z jakiegokolwiek cieszyła, ale też żeby jakikolwiek mnie tak stresował, bo ja codziennie tylko wchodziłam, patrzyłam, ile osób jest zapisanych i każda zapisana osoba i jeszcze gdy widziałam, że to jest którejś ze znajomych taty, to naprawdę była nieopisana radość.
Stwierdziła córka Piotra Sękowskiego, Natalia. Rywalizację na dystansie pięciu kilometrów wygrał Michał Ruciński, a na dystansie dwukrotnie dłuższym najlepszy okazał się Michał Makowski. W zmaganiach Nordic Walking pierwszy do mety przymaszerował Marcin Radomski. Podczas lekkoatletycznych Mistrzostw Płońska szkół podstawowych i średnich uczniowie rywalizowali w dziewięciu konkurencjach. W kategorii szkół podstawowych zwyciężyła grupa ze szkoły podstawowej numer cztery przed szkołą podstawową numer trzy i numer dwa. W kategorii klas średnich triumfowało pierwsze liceum ogólnokształcące przed zespołem szkół numer jeden i zespołem szkół numer dwa. W pierwszych mistrzostwach Płońska w Nordic Walking najlepsi okazali się Elżbieta Obrębska i Henryk Ciarka. Rywalizacja toczyła się na dystansie dziesięć kilometrów.
Do tego startu to tak naprawdę zaczęłam treningi po prawie czterech miesiącach. Miałam kontuzję łydki, no więc tak naprawdę dopiero wracam do kondycji, zaczęłam coś robić, ale tutaj takie zawody pierwsze w Płońsku, więc nie mogłam nie, nie wziąć udziału. Obawiałam się, jak to będzie, ale nigdy się nie wie, jak się człowiek nie, nie zmierzy, prawda, z problemem.
Powiedziała triumfatorka zawodów pań Elżbieta Obrębska. Kolejne miejsca na podium wśród kobiet zajęły Bożena Lipińska i Monika Nowicka, a wśród mężczyzn na podium zmagania ukończyli również Janusz Bugajewski i Jan Laskowski.
W Centrum Olimpijskim w Warszawie wręczone zostały powołania do kadry narodowej taekwondo na sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia oraz nagrody za wyniki na Mistrzostwach Świata w Brazylii dwa tysiące dziewiętnaście. Oczywiście nie zabrakło tam reprezentantów Taekwondo Cobra Team Płońsk. Powołania do kadry A otrzymali Emilia Opałka, Julia Ślubowska i Łukasz Wojtczak. Do kadry C natomiast Wojciech Grysztar i Dominik Szymański. Nagrody za wyniki na Mistrzostwach Świata w Brazylii trafiły do rąk Kacpra Suchowieckiego i Julii Ślubowskiej. Każdy może zdobywać z nami świat, reprezentując Polskę, nauczyć się systematyczności, poprawić kondycję, a przy tym mieć pasję na całe życie. Wystarczy zrobić pierwszy krok i przyjść na salę. Zachęca Piotr Grącki, trener Taekwondo Cobra Team Płońsk. I na koniec kilka zapowiedzi. W najbliższą środę Orlęta Baboszewo zmierzą się w ćwierćfinale Okręgowego Pucharu Polski z M K S Przasnysz. Początek spotkania o godzinie szesnastej. W sobotę dwudziestego ósmego września w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Płońsku siatkarskie drużyny zmierzą się w ogólnopolskim turnieju o Puchar Starosty Płońskiego. Rywalizacja przebiegać będzie w kategorii juniorów i juniorów młodszych. Miejskie Centrum Sportu i Rekreacji w Płońsku zaprasza natomiast na turniej koszykarski trzy na trzy. Szczegóły na stronie M C S I R. No i tym zaproszeniem kończymy dzisiejsze sportowe podsumowanie tygodnia Radia Płońsk, które jak zwykle przygotował Paweł Wiewiórkowski. Za tydzień spotykamy się, choć już w nieco innym, zmienionym składzie. Do usłyszenia.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.